Mówi się, że prawdziwa siła techniki się nie boi. Tylko czym jest ta siła i kiedy jesteśmy naprawdę silni? Czy wtedy, gdy jesteśmy w stanie dużo kilogramów podnieść z ziemi? A może wtedy, gdy podciągniemy się na drążku na jednej ręce? A może siła jest wtedy, gdy potrafimy zapanować nad każdym fragmentem naszego ciała w trudnych ustawieniach i ćwiczeniach? Choć ja najbardziej skłaniam się ku temu, że siła jest wtedy, gdy potrafimy całe tygodniowe zakupy wziąć z samochodu do domu na jeden raz. No i co jest w końcu ważniejsze, siła czy technika? Zacznijmy od tego, jak te różne rodzaje siły możemy sklasyfikować. Wyróżniamy siłę bezwzględną, czyli to, jak duży opór jesteś w stanie pokonać w konkretnym ruchu. Jest też siła względna, czyli maksymalny opór, który pokonujemy, ale odnosząc to do własnej masy ciała. No i tutaj zagadka, kto będzie w takim układzie silniejszy? 100-kilowy gość, który w martwym ciągu podnosi z ziemi 150 kg, czy 70-kilowy gość, który w martwym ciągu podnosi 140? Kto będzie silniejszy wedle siły względnej? Moc, czyli maksymalna siła wygenerowana w jak najkrótszym czasie, szczególnie przydatna na przykład w sportach walki. Wytrzymałość siłowa, czyli możliwość do wykonywania jakiegoś ćwiczenia siłowego lub pokonywania oporu zewnętrznego przez dłuższy czas bez szczególnych ubytków na efektywności danego ruchu. Wyróżniamy także siłę specjalną, ale ją musimy już odnieść bezpośrednio do konkretnej dyscypliny. No dobra, to tyle tej książkowej teorii. To teraz poznajcie moje podejście. W dzisiejszych czasach zauważam taki duży błąd, jeśli chodzi o postrzeganie siły. Większość osób, myśląc o sile, zadaje sobie pytanie co i ile. Czyli na przykład jak dużo kilogramów podniosę w martwym ciągu na 3 powtórzenia. Co i ile jest niewłaściwym pytaniem. Powinniśmy sobie zadać pytanie dlaczego i jak. Dlaczego wykonujemy dane ćwiczenie? Co ono ma nam dać? Jakie ma przynieść korzyści dla naszego ciała? A jeśli już wiemy, jakie korzyści przynosi dane ćwiczenie, to powinniśmy się zastanowić, jak je wykonać, aby było ono maksymalnie efektywne i żebyśmy mogli z niego czerpać maksimum korzyści. Patrząc tak powierzchownie, to dla jednej osoby martwy ciąg może być po prostu ćwiczeniem na siłowni, gdzie najważniejsza jest cyfra, którą można się pochwalić przed kolegami. Dla mnie zaś martwy ciąg ma bardzo, bardzo dużo benefitów. Po pierwsze, wzmacnia całą tylną taśmę mięśniową, czyli wszystkie mięśnie i powięzi biegnące w zasadzie od potylicy przez cały tył naszego ciała aż do stopy. Dodatkowo jest to ćwiczenie, które doskonale wzmacnia nasze mięśnie posturalne, pośladki, mięśnie centrum, mięśnie okołowłopatkowe. Jest to dodatkowo ćwiczenie, które wymaga skoordynowania wielu, wielu elementów i często doskonalenie tego wzorca ruchowego trwa bardzo długo, ale jeśli już go opanujemy, to możemy z niego czerpać benefity przez wiele, wiele lat. No to co jest w końcu ważniejsze? Siła czy technika? I to, i to. Mam nadzieję, że staje się dla Was oczywiste, że technika jest bardzo, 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 bardzo ważna. Ale siła również jest ważna. Zanim jednak założysz duże obciążenie i zaczniesz bić rekordy, skup się na idealnej technice. Zacznij od najmniejszego obciążenia, doskonal wzorzec i stopniowo, gdy masz pewność, że kontrolujesz ruch, jest on powtarzalny, to wtedy albo dokładaj coraz to większe obciążenie, albo utrudnij ćwiczenie, które zaangażuje Twoje ciało bardziej. Jeśli skupisz się tylko na technice, to nie będziesz notować żadnych postępów. A gdy zbyt szybko wybierzesz trudne wersje ćwiczeń lub po prostu dociążysz się jakimś oporem zewnętrznym, to po prostu możesz zrobić sobie krzywdę. Jeśli chcecie działać wszechstronnie, to zastanówcie się, jak te wszystkie rodzaje siły, o których mówiłem, możecie zaaplikować do swojego treningu i które z tych rodzajów dają Wam maksymalnie dużo korzyści. Jak to wszystko rozłożyć, nie wiem, bo nie wiem, co robicie na co dzień, co trenujecie, możecie się tym ze mną podzielić w komentarzu. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny i pokazał Wam takie moje spojrzenie na ten temat tej wiecznej wojny technika kontra siła. Jeśli macie jakieś propozycje co do kolejnych materiałów, to oczywiście zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrybowania, żeby Wam kolejne materiały nie umknęły. A tymczasem się żegnam. Do zobaczenia.